Trzy. Atlas po raz kolejny zaskoczył opinię publiczną, gdy przechodził przez peryhelium, najbliższy i najbardziej niebezpieczny punkt Słońce dla każdej komety. W historii obserwacje obiekty tu, które następują. Podobne ścieżki rzadko zachowują swój kształt. Pękają, uwalniają chaotyczne strumienie gazu, stracić kontrolę, a w wielu przypadkach załamać się. Całkowicie się rozpadają w krótkim czasie, ale tym razem tak się nie stało. Najnowsze zdjęcia z kosmicznego teleskopu Hubble'a. Teleskop pokazuje trzy atlasy. Ostre, stabilne i prawie nienaruszone. Nie złamania, brak oznak chaosu. Ten niezwykły spokój wywołał pytanie, którego naukowcy nie mogą ignorować. Czy to, czy to naprawdę normalne zachowanie komety, czy, czy trzy atlasy skrywają coś o wiele więcej, co jest skomplikowane pod powierzchnią? Perihelium jest powszechnie uważane za najbardziej niebezpieczny moment w życiu komety, ponieważ jest to punkt, w którym obiekt przechodzi najbliżej Słońca i doświadcza najbardziej ekstremalnych warunków w całej swojej podróży. W tej odległości promieniowanie słoneczne wzrasta, gwałtownie w bardzo krótkim czasie naciskając temperatury na powierzchni komety w oddali. Poza tym, do czego rozwinęła się jej struktura? Uchwyt. Dla większości komet to nagłe ciepło działa jak test wysiłkowy, który od razu obnaża wszystkie wewnętrzne słabości. Zamarznięta woda i gazy lotne zaczynają się sublimować nierównomiernie, obracając się bezpośrednio ze stanu stałego w gaz pod wpływem światła słonecznego w różnych obszarach powierzchni, pod różnymi kątami. Ten proces tworzy ciśnienie wewnętrzne, które narasta szybciej, niż materiał może go bezpiecznie uwolnić. W miarę wzrostu ciśnienia powstają pęknięcia. Wewnątrz jądra, często niewidoczne, pierwszy, ale szybko rosnący jako gazy, wypychają się na zewnątrz. Te pęknięcia następnie wyzwalają dysze, które strzelają, nieprzewidywalnie zmieniając kometę. Obrót i odciąganie materiału od rdzeń. Gdy obrót stanie się niestabilny, cała konstrukcja zaczyna się chwiać i w wielu przypadkach duże fragmenty ulegają rozbiciu. Won. Obserwacje historyczne pokazują, że ta faza to moment, w którym komety tracą swoje czysty kształt, rozwijają zniekształcone śpiączki i pozostawiają za sobą chaotyczne chmury gruzu. Niektóre komety częściowo przetrwają perihelium, ale wyłaniają się rozciągnięte, podzielone lub widocznie uszkodzone, podczas gdy inne całkowicie rozpadają się w ciągu kilku dni. Z powodu astronomowie traktują to po obrazy perihelium jako kluczowy dowód prawdziwych fizycznych ograniczeń komety. To moment, w którym modele spodziewają się zobacz nieporządek, asymetrię i wyraźne znaki awarii konstrukcyjnej. To jest również powód, dla którego teleskopy na całym świecie z bliska monitorować obiekty przed i po perihelium, szukając wskazówek, że potwierdzić lub zakwestionować te oczekiwania. trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kosmiczny teleskop Hubble'a. Teleskop uchwycił trzy atlasy około jeden miesiąc po tym, jak minęło to konkretne niebezpieczeństwo. Punkt. Zgodnie z każdym standardowym założeniem, to był moment, kiedy uszkodzenia powinny być najłatwiejsze. Wykryć. Jeśli powstały pęknięcia wewnętrzne, powinien teraz być widoczny w kształcie rdzeń lub rozkład otaczający materiał.
Gdyby wystrzeliły strumienie nierównomiernie, powinna pojawić się przecinek, zniekształcone lub odsunięte od osi. Gdyby prawa masowe uległy przyspieszeniu, obiekt powinien wyglądać mniej kompaktowo i mniej kontrolowany. Innymi słowy, peryhelium powinien zostawić wszędzie odciski palców, atlas z trzema oczami. Dlatego właśnie ten moment ma tak duże znaczenie. Pytanie nie brzmi, czy trzy Atlas doświadczył skrajnego stresu, ponieważ tak się stało. Prawdziwe pytanie brzmi, czy że stres nie pozostawił żadnego śladu. Przez typowa kometa odpowiedź brzmi prawie zawsze tak. Kiedy więc dane sugerowały co innego, zmusiło naukowców do zatrzymania się i spojrzenia bliżej. Jeśli peryhelium jest zaprojektowane przez natura ujawnia słabość, co to oznacza? Oznacza, że obiekt wydaje się przechodzić test bez widocznych uszkodzeń? A jeśli to przetrwanie wygląda inaczej od wszystkiego, czego oczekujemy? Czego dokładnie? Co widział Hubble, patrząc bezpośrednio w sercu trzech atlasów? Co Hubble zarejestrował po peryhelianie? Nie był brak szczegółów, ale obecność porządku tam, gdzie panował nieporządek. Oczekiwano. Zdjęcie zrobione w listopadzie trzydziestego dwa tysiące dwudziestego piątego pokazał rdzeń trzech. Atlas jest ostry, kompaktowy i wyraźny. Zdefiniowane bez rozciągania lub wydłużania wzdłuż dowolnej osi. To ma znaczenie, ponieważ stres wewnętrzny zwykle wyciąga jądro komety z kształtu, gdy zaczną się tworzyć pęknięcia. W uszkodzone komety rdzeń często wygląda rozmazany, jest podwójny lub nierówny, odbijający wewnętrzne rozstanie, którego nie da się ukryć. Na tym etapie. W przypadku trzech atlasów żaden z nich pojawiły się te znaki. Jądro pozostał mocno skoncentrowany, sugerując, że spójność wewnętrzna była nadal nienaruszona. Równie uderzające było to, co Hubble nie widział. Nie było widocznych pęknięć, nie oddzielone fragmenty i brak dowodów na jądro dzielące się na wiele składników. Jeśli pęknięcia się otworzyły podczas periheliów, nawet małych, kamera szerokokątna Hubble'a prawdopodobnie ujawnili je poprzez nieregularne wzory jasności. Zamiast tego jasność pozostała wyśrodkowana i kontrolowana. Wokół rdzenia znajdowała się szeroka chmura materiału, która się rozszerzała płynnie na zewnątrz. Ta śpiączka pojawiła się mniej więcej okrągły i równomiernie rozłożony we wszystkich kierunkach. Nie było ostrych pióropuszy tnących przez nią i bez smug kierunkowych. Odciąganie materiału od środka. W niestabilnych kometach często występuje koma. Staje się asymetryczna, gdy strumienie gazu wypychają i kurs jest twardszy w jednym kierunku niż inny. Tutaj ekspansja wyglądała na zrównoważoną, ponieważ jeśli zostanie uwolniony w stabilnych warunkach, a nie wybuchowe, to symetria jest krytyczna, ponieważ rządzi. Odrzucił pomysł, że Hubble po prostu przegapił uszkodzenia. Teleskop nie uchwycić niewyraźny lub niepełny obraz. To uchwycił system, który się pojawił, zorganizowany w czasie, gdy chaos powinien dominować. Porównując to do znanego, komety postparen sprawiają, że kontrast jest jeszcze lepszy. Wyraźniej. Typowe komety wykazują zniekształcone komy, skręcone ogony lub nierównomierna jasność, spowodowane niekontrolowanym odgazowywaniem.
Trzy. Atlas nie wykazywał żadnej z tych cech. Zamiast wyglądać na wyczerpanego lub złamanego, wyglądało na opanowane. Nie oznacza to, że obiekt był nieaktywny lub niezmieniony po parhelium. Oznacza to, że procesy w pracy nie były wystarczająco gwałtowne, by rozerwać konstrukcję osobno. To rozróżnienie jest kluczowe, ponieważ stabilność w rdzeniu nie wykluczyć aktywność gdzie indziej. Teleskop Hubble'a. Ścisłe skupienie ujawniło zamówienie w centrum, ale nie mogło pokazać wszystkiego. Dzieje się wokół niego. Aby zrozumieć, czy Atlas trzy był naprawdę spokojny, czy naukowcy po cichu robią coś innego, potrzebował szerszego spojrzenia. I kiedy to szersze spojrzenie, perspektywa stała się bardziej wyraźna. Historia zaczął się zmieniać w nieoczekiwany sposób. Kierunek. Obraz zmienił się, gdy naukowcy przestałem patrzeć tylko na rdzeń i odsunął się, aby przyjrzeć się trzem atlasom z szerszy kąt. Z tego szerszego kąta perspektywa i obiekt nie jest już, wydawały się po prostu spokojne lub statyczne. Zamiast tego wykazywał wyraźne oznaki, trwająca działalność, której nie można było wyjaśnione przez resztki po perihelium. Obserwacje z S A. Statki kosmiczne JUICE były szczególnie ważne, ponieważ złapali trzy Atlas Oka z innej pozycji w przestrzeń. S O K nie był wykorzystywany w ramach dedykowanej nauki. Aparat, ale system nawigacyjny zaprojektowany do śledzenia ruchu i orientacji. Nawet z tym ograniczeniem dane ujawniły struktury, na które skupia się teleskop Hubble'a. Nie mogłem widzieć. Pojawiły się dwa wyraźne ogony, każdy zachowując się w zupełnie inny sposób. Pierwszym z nich był ogon plazmowy, cienki i ostro zarysowany, rozciągający się bezpośrednio od obiektu. Ten ogon podążał za kierunkiem wiatru słonecznego, a nie za orbitą obiektu. Ogony plazmowe powstają tylko wtedy, gdy zjonizowany gaz jest aktywnie wyrywany z obiektu i wypychany przez naładowane cząstki ze Słońca. Nie utrzymują się bez ciągłego dopływu świeżego materiału. Poniżej pojawiła się druga struktura, to która opowiadała inną historię. Był to warkocz pyłowy, szerszy i cięższy, dryfujący pod innym kątem i poruszający się wolniej. Cząsteczki pyłu reagują na światło słoneczne poprzez ciśnienie promieniowania, a nie siły elektromagnetyczne. Z tego powodu warkocze pyłowe zakrzywiają się i opóźniają w sposób, w jaki nigdy nie dzieje się to w przypadku warkoczy plazmowych. Kluczowe jest to, że te dwa warkocze podlegają innym zasadom fizycznym. Rozdzielają się one tylko wtedy, gdy w momencie obserwacji uwalniany jest nowy materiał. Gdyby aktywność zakończyła się w pobliżu peryhelium, struktury zlewałyby się ze sobą lub zanikały nierównomiernie. Zamiast tego oba ogony były widoczne jednocześnie i wyraźnie oddzielone. Potwierdziło to, że Atlas z trzema oczami nie przetrwał po prostu po przejściu peryhelium. Aktywnie oddziaływał z otoczeniem. Obecność warkoczy plazmowych i pyłowych wskazywała na jednoczesną emisję gazów i cząstek stałych. To zachowanie wymaga wewnętrznego procesu, która To który jest w stanie utrzymać uwalnianie bodźców w czasie. Oznacza to również, że obiekt nie tylko ochładzał się po stresie, nadal wykonywał pracę. To szersze spojrzenie rozwiało również istotne nieporozumienie. Stabilność rdzenia nie oznacza całkowitej bezczynności. Struktura wewnętrzna mogła pozostać nienaruszona, podczas gdy kontrolowane uwalnianie nastąpiło w określonych miejscach. To połączenie jest rzadkie w przypadku komet po peryhelium. Większość obiektów, które uwalniają materię tak późno, robi to w sposób chaotyczny i nierównomierny. W tym przypadku aktywność wydawała się zorganizowana, a nie gwałtowna. Dwa statki kosmiczne obserwujące z różnych kątów opowiadały tę samą historię. Hubble pokazał porządek w centrum. S O K ujawnił ruch i separację poza nim. Stworzyli stworzyli obraz systemu, który by był stabilny tam, gdzie właśnie było to najbardziej potrzebne, i aktywny tam, gdzie było to potrzebne. Ta równowaga między kontrolą i swobodą stworzyła podwaliny pod kolejne odkrycie. Gdy naukowcy powrócili do zdjęć z Hubble'a i przyjrzeli się im bliżej, pod powierzchnią pozornego spokoju zaczęła wyłaniać się ukryta struktura. Na pierwszy rzut oka oryginalne zdjęcie atlasu z Hubble'a wydawało się gładkie, zrównoważone i niemal zwodniczo proste. Rozkład światła wyglądał równomiernie. Koma wydawała się okrągła i nic nie zdawało się naruszać poczucia stabilności pozostałego po peryhelium. Dla przeciętnego obserwatora obraz mógłby sugerować, że nie dzieje się nic niezwykłego. Astronomowie wiedzą jednak, że surowe obrazy często ukrywają istotne szczegóły, zwłaszcza gdy obiekt zachowuje się niezgodnie z oczekiwanymi modelami. Subtelne struktury mogą być ukryte pod ogólną jasnością, niewidoczne, chyba że dane zostaną starannie przetworzone. Aby ujawnić te ukryte struktury, naukowcy zastosowali szereg technik wzmacniania obrazu z Hubble'a. Metody te mają na celu wzmocnienie słabych wahań jasności i uwidocznienie wzorów związanych z ruchem i obrotem. Po zastosowaniu tych filtrów pozorna symetria atlasu trzy A zaczęła zanikać. Wewnętrzna koma nie wydawała się już idealnie okrągła. W pobliżu jądra widoczne były drobne, ale spójne zniekształcenia. Jasność nieznacznie przesunęła się z jednej strony na drugą, co sugerowało, że materia nie była uwalniana równomiernie. Już samo to wskazywało, że obiekt był bardziej aktywny niż sugerował surowy obraz. W miarę postępu przetwarzania struktura stawała się coraz wyraźniejsza. Dwa wyraźne strumienie wyłoniły się z przeciwległych stron jądra. Nie były chaotyczne ani rozproszone. Były wąskie, skupione i ustawione w stabilnej konfiguracji. Jeden strumień rozprzestrzenił się w kierunku Słońca, drugi rozprzestrzenił się w przeciwnym kierunku, tworząc wyraźny antyogon. Ta cecha natychmiast wyróżnia atlasy trójoczne.
Antyopowieści są rzadkie, ponieważ wymagają bardzo specyficznych warunków, aby się wyraźnie ukazać. Zależą od precyzyjnej geometrii, czasu i kontrolowanego uwalniania materiału. W większości komet rotacja po parhelium jest zbyt niestabilna, aby utrzymać taką strukturę. Przypadkowe koziołkowanie rozmazuje pył i niszczy układ. W tym przypadku antywarkocz pozostał czysty i wyraźnie zarysowany. Jego szacowana długość sięgała prawie trzydzieści siedem tysięcy trzysta mil. Już sama ta skala wyklucza krótkotrwałe lub przypadkowe zdarzenie. Utrzymanie takiej struktury wymaga stałej rotacji i ciągłego, kierunkowego odgazowywania. Obecność dwóch przeciwstawnych strumieni ma również istotne znaczenie. Strumienie ułożone w ten sposób sugerują stałe obszary źródłowe na powierzchni, a nie spontaniczne erupcje. Oznacza to, że wewnętrzna struktura trzech atlasów pozostaje uporządkowana. Materiał uwalnia się kontrolowanymi ścieżkami, zamiast rozrywać się pod wpływem ciśnienia. To odkrycie jest ściśle zgodne z tym, co wcześniej zaobserwowano w szerszej perspektywie. Zwick wykrył oddzielne warkocze plazmowe i pyłowe wskazujące na aktywne uwalnianie pyłu. Przetworzone obrazy z Hubble'a pokazały teraz, skąd pochodziło to uwalnianie. Łącznie te obserwacje rozwiały iluzję całkowitego spokoju. Obiekt nie był nieaktywny. Działał w sposób uporządkowany. To, co wyglądało stabilnie na surowych obrazach, było w rzeczywistości równowagą między kontrolą a ruchem. Ta równowaga jest niezwykle nietypowa dla obiektu, który obiektu, który właśnie przekroczył parahelium. Zamiast zapadać się lub tracić materiał w sposób nieprzewidywalny, trzy atlasy zdawały się kontrolować swoją aktywność. To odkrycie stanowiło punkt zwrotny w interpretacji danych. Gdy tylko widoczna stała się wyraźna struktura, zachowania nie można było już odrzucać jako losowego. Stało się czymś, co można było porównać z modelami i przewidywaniami sprzed obserwacji. A gdy zestawiono te wcześniejsze obliczenia z nową geometrią, zaczęła się kształtować głębsza więź. To, co sprawiło, że nowo odkryta struktura atlasu trzech oczu była naprawdę niepokojąca, to nie tylko jej kształt, ale także fakt, że została już wcześniej przewidziana. Zanim opublikowano zdjęcie z Hubble'a z trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, naukowcy rozpoczęli modelowanie, jak ten obiekt mógłby się zachowywać po przejściu przez peryhelium. Modele te nie opierały się na spekulacjach, lecz na fizyce, która zakłada, że siły działają w sposób spójny i mierzalny. Jeśli obiekt zachowuje się chaotycznie, jego przyszłe położenie i kształt stają się niemal niemożliwe do precyzyjnego przewidzenia. Ale jeśli obiekt zachowuje się w sposób uporządkowany, jego ruch pozostawia ślady, które można obliczyć z wyprzedzeniem.
Jedno z kluczowych przewidywań koncentrowało się na tym, gdzie uwolniony materiał pojawi się względem jądra. Model sugerował, że zamiast rozpraszać się losowo, fragmenty lub gęsty materiał dryfowałyby w kierunku określonego obszaru bliżej Słońca. Materiał ten nie podążałby za typowym ogonem pyłowym. Miałaby ona utworzyć strukturę skierowaną ku Słońcu, ukształtowaną przez rotację, ciśnienie promieniowania i siły niegrawitacyjne. Prognoza poszła dalej. Opisała oczekiwaną geometrię tej struktury, wąską, wydłużoną i skoncentrowaną, a nie rozproszoną. Oszacowano również jego skalę. Do końca listopada struktura miała rozciągać się na dziesiątki tysięcy kilometrów od jądra. Po przeanalizowaniu przetworzonych obrazów Hubble'a zgodność była uderzająca. Antywarkocz rozciągał się na około sześćdziesiąt zero kilometrów. Jego kierunek pokrywał się dokładnie z przewidywaną orientacją. Ogólny kształt przypominał geometrię przypominającą łzę, opisaną we wcześniejszych obliczeniach. Nie było to jednak mgliste podobieństwo. Była to bliska zgodność, zarówno pod względem położenia, jak i formy. Jak i formy. Ten poziom zgodności ma znaczenie, ponieważ systemy chaotyczne nie zachowują się w ten sposób. Losowe odgazowywanie powoduje chaotyczne, niestabilne cechy, które zmieniają się nieprzewidywalnie w czasie. Niewielkie zmiany temperatury lub rotacji zazwyczaj prowadzą do dużych zmian w wyglądzie. Jednak w tym przypadku przewidywana struktura pojawiła się niemal dokładnie tam, gdzie i jak się spodziewano. To wymusiło ponowną ocenę zachowania wewnętrznego atlasu trzy A. Gdyby obiekt po prostu reagował na ciepło w niekontrolowany sposób, taka precyzja byłaby niemożliwa. Zamiast tego dane sugerowały, że uwalnianie materiału przebiegało według stabilnego wzorca. Rotacja wydawała się stała. Obszary źródłowe wydawały się stałe. Siły działające na wyrzucony materiał zachowywały się spójnie w czasie. Nie oznacza to, że każdy szczegół był znany z góry. Oznacza to, że system działał zgodnie z regułami, a nie przypadkiem. W nauce to rozróżnienie ma kluczowe znaczenie. Sukces prognoz wzmacnia pewność, że leżące u jego podstaw założenia wskazują właściwy kierunek. Kiedy model zbudowany przed obserwacją zgadza się z rzeczywistymi danymi, sygnalizuje to, że coś fundamentalnego zostało poprawnie uchwycone. W przypadku atlasu trójocznego tym fundamentalnym punktem był porządek. Obiekt nie tylko znosił stres, reagował na niego w kontrolowany i powtarzalny sposób. To odkrycie zmieniło punkt ciężkości badania. Gdyby zachowanie podążało za przewidywalnymi wzorcami, losowość nie mogłaby już być obwiniana za anomalię.
Uwaga skupiła się na głębszych pytaniach dotyczących składu i energii, bo jeśli ruch był zorganizowany, materiał i siła nim napędzająca musiały być w stanie podtrzymać tę organizację. Gdy właściwości te zbadano ponownie, ujawniły one nowy zestaw sprzeczności, których standardowe modele komet nie potrafiły wyjaśnić. Kiedy naukowcy zaczęli zestawiać ze sobą wszystkie dostępne dane, szereg sprzeczności stał się nie do zignorowania. Pierwszy problem pojawił się w profilu chemicznym trzech atlasów oka. Pomiary widmowe wykazały niezwykle niską zawartość wody w porównaniu z typowymi kometami. Większość komet składa się głównie z lodu wodnego, no, który często stanowi większość ich masy. Natomiast atlas z trzema oczami wykazał jedynie niewielki ułamek emisji związanych z wodą. Jednocześnie wyraźnie zaznaczyły się sygnatury metaliczne. Stosunek niklu do żelaza wydawał się znacznie wyższy niż ten, który zwykle obserwuje się w materiałach komentatorskich. Takie koncentracje nie pasują do obiektów powstałych w zimnych, zewnętrznych rejonach układu planetarnego. Zachowanie energii stwarzało kolejny problem. Trzy i Atlas generował wykrywalne emisje promieniowania rentgenowskiego, co zazwyczaj wymaga dużych objętości gazu oddziałujących z cząsteczkami słonecznymi. Jednak widoczna utrata masy pozostała ograniczona. Ilość materiału opuszczającego obiekt nie była wystarczająca, aby wyjaśnić obserwowaną emisję energii. Do zagadki dołożyło się przyspieszenie niegrawitacyjne. Obiekt zmieniał prędkość w sposób, którego, którego sama grawitacja nie była w stanie wyjaśnić. W standardowych modelach komet efekt ten wynika z nierównomiernego uwalniania gazu. W tym przypadku przyspieszenie nastąpiło bez spodziewanej chmury szczątków. Obrazu dopełniło zachowanie się orbity. Trzy atlasy podążały trasą niezwykle bliską płaszczyzny planet. Doświadczyły również serii bliskich zbliżeń do głównych planet. Dla obiektu międzygwiezdnego takie ustawienie jest statystycznie rzadkie. Każdą z tych cech można wyjaśnić osobno. Egzotyczna chemia może wyjaśniać skład. Nietypowe odgazowanie mogłoby wyjaśnić przyspieszenie. Przypadkowe ustawienie mogłoby wyjaśnić orbitę. Jednak po połączeniu tradycyjny model komety przestał pasować idealnie. Nie była to pojedyncza anomalia, lecz wzorzec napięcia między oczekiwaniami a obserwacją. Nie wymaga to radykalnych wniosków. Wymaga to starannego ponownego rozważenia, ponieważ nowe dane ultrafioletowe i głębsze podejście analityczne są niezbędne. Three Atlas stoi na granicy między znanymi kategoriami a czymś, co nie zostało jeszcze w pełni zdefiniowane. Najnowsze zdjęcia z kosmicznego teleskopu Hubble'a po raz kolejny zmieniły historię Three Atlasa. Po przejściu peryhelium nie pękł, nie zapadł się ani nie wymknął się spod kontroli. Zamiast tego pozostał stabilny, uwalniał materiał w uporządkowany sposób i ujawniał struktury, których nikt się nie spodziewał.
Od niezwykłych opowieści po precyzyjny ruch i dziwną chemię, każdy nowy szczegół pogłębia tajemnicę. I to nie koniec. Więcej danych z Hubble'a i nadchodzące analizy wciąż są w drodze. W miarę napływania nowych zdjęć będziemy śledzić każdą aktualizację w Atlasie trzy i, ponieważ czymkolwiek ten obiekt tak naprawdę jest, najwyraźniej nie skończył jeszcze ujawniać swoich tajemnic.